Bo my...
Dzień się ma ku upadkowi. Tak są barierki, schodzi się od razu sru głęboka woda.
No, topią się właśnie.
Takie słodkie nie jest, to nie jest baklawa, ale jest słodkie.
Paweł, ty, ty masz inny poziom słodkości, ty lubisz baklawę. Dzień dobry, moi drodzy, witamy was serdecznie, Paweł nie może na was spojrzeć, gdyż ponieważ prowadzi nasze albańskie auto. Witamy was serdecznie w nowym odcinku, jesteśmy w drodze. No i chcieliśmy wam tak pokrótce powiedzieć, gdzie teraz zmierzamy. Byliśmy w Durres na Rivierze Tureckiej, albańskiej, przepraszam. O. Tak se tu stanie, taka zawali droga i stoi i za chwilę już rusza.
I to nie była autostrada.
Tak, jesteśmy na autostradzie, jedziemy do Ksamil. Yy, najbardziej na południe wysunięta część Riviery albańskiej. Byliśmy w części włoskiej Riviery, a teraz będziemy w części greckiej. Ponieważ z Ksamilu jest dwadzieścia cztery kilometry tylko do granicy z Grecją i w związku z tym tam już będą bardziej wpływy greckie. Mówi się, że to jest część taka, takie albańskie Malediwy, więc woda powinna być czystsza niż w Morzu Adriatyckim, bo jedziemy teraz nad Morze Jońskie. Więc zobaczymy, jak tam wygląda czystość. No bo to w sumie ten sam kraj, więc może być różnie.
To kraj to obyczaj.
<laughs> O, więc moi drodzy, my się przemieszczamy. Z takich rzeczy, o tutaj macie autostradę, na autostradzie możecie jechać sto dziesięć kilometrów na godzinę.
I co chwilę są ronda.
Na, <laughs> na autostradach są ronda, ciągle się ktoś wpycha, przechodzą nawet piesi, przez chwilę byli, yy, przez środek autostrady przechodzą. No to tutaj się cuda na kiju dzieją. Widoczki macie takie, co chwilę możecie spotkać kogoś, kto sprzedaje arbuzy, melony. Taka inna Europa trochę.
Za osiemset metrów.
Tak śmiesznie, bo dwieście pięćdziesiąt kilometrów będziemy jechać aż trzy i pół godziny. Także sami sobie zobaczcie, jakie tutaj są te autostrady. No to to jest takie trochę... No, w każdym razie, moi drodzy, właśnie pokażemy Wam, jak wygląda albański czterogwiazdkowy hotel dzisiaj. No i jak taki resort, mały resort, bo my jedziemy do małego hoteliku w Albanii wygląda. I czy cztery gwiazdki równa się cztery gwiazdki europejskie, czy tak niekoniecznie. Moi mili, jesteśmy już w Ksamil. Droga bardzo malownicza. A teraz już jesteśmy pod hotelem, o którym Wam mówiłam. Będziemy sprawdzać te cztery gwiazdki albańskie. Na razie zobaczcie, dookoła mamy bardzo ładny parczek. Bardzo ładnie zieleń tutaj jest po, pozachowywana. A tutaj mamy wejście. O!
Jest rooftop.
Na rooftopie mamy basen i tam mamy serwis bar do dwudziestej drugiej. Ale tylko widzę między osiemnastą a dwudziestą drugą jest ten bar. Mam nadzieję, że basen nie jest między osiemnastą a dwudziestą drugą otwarty. Nie słychać cię?
Nagrywa jak my targamy.
<laughs> Na razie zapowiada się y, obiecująco. Bardzo ładny hol, bardzo miła obsługa. Fajnie, że mamy prywatną plażę. I śniadania w cenie. O cenach wam zaraz wszystko opowiem, jak będziemy w pokoju.
Teraz bierzemy rzeczy z naszego auta.
O, a to jest nasz Koleos, słuchajcie. Koleos yy, wypożyczony kosztuje was, taki duży samochód kosztuje was pięćset euro za dwa tygodnie. Yy, I to jest taka cena minimalna, jak chcecie dopłacić te wszystkie ubezpieczenia i tak dalej, a warto, bo tutaj jeżdżą jak wariaty, no to takie dziewięćset musicie yy, zapłacić, ale pamiętajcie, że myśmy wzięli bardzo duży samochód, was to może kosztować taniej. No, a tutaj mamy otoczenie takie o. Taka miejscowość wypoczynkowa. Tak, otwieramy, no. Zimno tu, słuchajcie, byliśmy przed chwilą w Durres, to tam było, ojej, jakiś mały ten pokój. Okej. Cztery gwiazdki. Tu już coś obdrapane, brudne od walizek, zacieki porobione. Ten hotel ma rok. A wygląda tak. O Boziu.
Łazieneczka. Co chcesz od łazienki? Bardzo dobra łazienka.
No, taka albańska partanina.
No tak. Jak wszystko w Albanii.
Duża łazienka, ale za to partanina taka. No brzydki.
To jest tak zrobione trochę w stylu greckim.
Ogólnie brzydki jest ten hotel.
Tu jest nasz balkon, tylko nie wiem, jak się na niego dostać. O, okej.
Otwórz, bo to jest najła-, najładniejsza część tego pokoju.
Ale... Ale, ale z której strony? <laughs> Nie, tu jest wejście chyba.
Tam mamy widok na Morze Jońskie, moi drodzy. Gdyby nie to, że będzie up.
Ale nie wiem, nie wiem jak, jak to ma... Aha, to był otwarty. O. Kos.
O, proszę. Nie mogę tam wejść, bo mam klamoty.
Kos.
No. Próbuj. O, dobra.
Ej, jak wam się podoba?
Moi drodzy, jesteśmy już przy wodzie. Szukamy naszej plaży hotelowej, która jest tutaj gdzieś niby przy Białym Murze. Biały mur już widzę. Nawet jakąś zapakowa-, zaparkowaną motorynkę żółtą widzę.
I tam ma być napisane coś, że krab, coś tam, jakaś restauracja, ale nie wiem jaka restauracja.
Nie, to już restauracji to tu już nie będzie, ale...
To jest chyba ten biały mur, to jest nasza.
Tak, tak, Ksamilowa nasza.
A ja wiem.
Zobaczcie, jak tutaj wygląda.
Musimy szukać nazwy hotelu, ale nie widzimy nigdzie. Mur jest, ale wejścia nie ma.
Szukaj po niebieskich ręcznikach.
A patrzyłeś? Mają?
Nie, nie, właśnie nie patrzyłem. Jest akurat promocja, wszystkie są za darmo.
O, widzisz. Ale to chyba nie to. O, a to, co oni nie potrzebują, to sobie tak tutaj wyrzucają. O. Widzicie?
No bo to już jest niepotrzebne, to po co co?
A to, to nie można gdzieś wywieźć, tylko tak ma leżeć tu?
A to tutaj jest specjalnie robione.
Paweł, to już nic nie będzie.
No, to koniec. Może to jest ta nasza plaża naszego hotelu, ta tutaj.
No niestety, my musimy poszukać, coś nam się nie, nie pykło nam.
Nie wiemy, gdzie jest plaża.
Mili nasi, nie znaleźliśmy plaży, więc poszliśmy na obiad. <laughs> Restauracja mm, przyhotelowa, więc no dosyć droga. Za tą pizzę musicie zapłacić pięćdziesiąt złotych, więc wydaje mi się, że dosyć drogo. Takie ceny dobrej zielonogórskiej pizzerii, a to jest taka raczej przeciętna pizza, jakaś niewyszukana, nie? Zobaczymy, jak inne dania, bo Paweł wziął grecką sałatkę. Chcemy ją tutaj wypróbować. No i krewetki, coś co powinno nad morzem być dobre. Zobaczymy, jakie smaki tutaj. Coś powiesz, Pawełciu? Jak ci smakuje ciasto?
Chrupiąca.
No. Najgorszy jest chyba ser z tego wszystkiego.
No.
No, to tylko to. No i cóż, Pawełek wziął sałatkę grecką. Jeszcze jej nie spróbował. Ale ja wam powiem, że pomidory są jak zwykle w Albanii pyszne. Pawełciu, spróbuj pomidora.
No.
Bo naprawdę są bardzo smaczne. Ze słońca. Bardzo dojrzałe, bardzo dobre w smaku. Ja bym jeszcze soli tutaj dodała, bo jest... Dostaliśmy w ogóle sałatę bez niczego. Położy...
Coś soli tu jest?
No chyba będę chciała posolić te pomidory i ogóry. Przyleciała.
Mm. Cebula taka jak w Grecji. Soczysta i słodka.
Tak? O, to dobra. Feta jak feta.
No.
Chyba wreszcie feta, taka normalna feta, a nie... Rzeczywiście cebula taka specyficzna.
Tę cebulę.
pięćdziesiąt złotych za tą sałatkę. Dalibyście? Samą oliwką. Właściwie nic tu więcej nie ma.
Dobre. Takie typowo grillowe, bardzo dobre.
Ale pode mnie czy pod ciebie?
Pomiędzy.
Mati sobie wziął linguini z krabem. Ja myślałam, że to będą takie malutkie kawałeczki kraba. A tu jest chyba cały krab.
Podziabany na mniejsze części, prawda? Dobrze ja mówię?
Tak wygląda. Znaczy, tam jest kilka odnóży w ogóle. To jest więcej niż jeden.
No. A więcej?
No.
Bo to są jakieś takie rzeczywiście, jakieś takie. No jest trochę tego. Ciekawe, czy będzie trochę mięsa do zjedzenia. A smak jak? Dobry, makaron, no to, ale taki zgodny ze sztuką włoską? No, czyli to najważniejsze. sześćdziesiąt złotych za makaron z krabem nad morzem. Najpierw byłam zbulwersowana, że to, to drogo, ale w sumie to nie wiem, jak świeżego kraba byś dostał z taką ilością makaronu, to taka dobra cena uważam, jak na to, że jesteśmy w kurorcie. I przy samej plaży jemy, to nie jest gdzieś w centrum miasta, tylko jemy rzeczywiście przy samej plaży. Dzień się kończy, bo my...
Dzień się ma ku upadkowi.
ku zachodowi.
Upadkowi.
<laughs> Więc idziemy już do hotelu. Znaleźliśmy po jakichś perturbacjach długich tę naszą plażę.
Okazało się, że przechodziliśmy koło niej pięć razy i nie widzieliśmy jej.
Tak, bardzo fajna. Szkoda tylko, że nie ma piaseczku i takiego łagodnego zejścia do wody. Raczej są skałki. Ale obok, jakbyście chcieli skorzystać, to jest taka plaża piaseczkowa. Tylko że to nie jest już hotelowa, tylko trzeba po prostu sobie tam podejść i zamoczyć nóżki. Albo sobie popływać. A ta nasza to jest właśnie taka typowa do pływania.
Tak są barierki, schodzi się od razu sru głęboka woda.
No, coś w tym stylu. A tutaj już mamy hotel. Także dosłownie cztery pięć minut od tej plaży. Yy, więc idziemy jeszcze wam na górę pokazać basen. No i moi drodzy, zobaczcie, tam jest plaża, tam przed chwilą byliśmy.
Za, za, myśmy byli gdzieś o tam, tam coś dach, nie widzę. Chodź tu do mnie.
A, no.
Nie wiem, czy widzicie, tam widać taki dach jest. A to tam, tam właśnie jest nasz, nasz ten.
A rzeczywiście to jest to z tym dachem, tak.
Tak, bo taki duży dach jest, tam jest duży balkon.
Tak, bardzo fajne jest ten, to miejsce tam. I tutaj macie basenik. Tam z tyłu jest jeszcze chyba taka arena do siedzenia, jakbyście chcieli w cieniu pod daszkiem i bar, ale ten bar chyba jest tylko wieczorami otwarty.
I bar tu jest.
Między osiemnastą a dwudziestą drugą, tak mi się przynajmniej wydaje. O, hi!
A nie jest tam. Hello.
No. I tutaj też mają basen, o, topią się właśnie. Właśnie, właśnie ją utopił.
Utopił ją. Centralnie mam wziął.
Chyba zimna woda jest. No dobra.
Moi drodzy, tam z tamtej strony to jest Ksamil, bo my jesteśmy na samym początku miejscowości. Tam się ciągnie ta miejscowość jeszcze daleko.
To cóż, to tyle z hotelu. Jeżeli chcecie znać cenę, to napiszcie komentarz, to wtedy wam podam.
Tak, a tak wam nie podamy.
Tajemnica. <laughs> Na razie tyle i zaraz jeszcze kolacja.
Ja sobie będę brał.
Chcesz skorzystać z mojej sałatki?
Ja sobie będę brał.
Nie, ja ci dam.
Moi drodzy, grecka sałatka, podejście szesnaste. Żartuję, ale któreś z rzędu. Bułki do tego, ciepłe. Chcesz ciepłą bułkę?
Nie.
Albańskie pomidory, ale znowu inaczej. Mało ogólnie. I bardzo malutkie te. Jadłeś ser? Czy to jest feta, czy to jest coś fetopodobnego?
Chyba feta.
Jak się nazywa to danie, Pawełku?
Kalamati.
Saganaki.
Nie kalamati?
To, to były te oliwki, które jadłeś przed chwilą w sałatce.
Aha, no to dobrze, to jadłem już oliwki, już, już po oliwkach.
A to są saganaki, czyli
Czyli krewetki w pomidorach.
No, z papryką i z serem.
Bardzo, bardzo dobre. Bardzo dobry sos pomidorowy.
Ojej, dobry. Wczoraj, a u was w odcinku poprzednim w Durres, Pawełek jadł podobną rzecz, też krewetki zapiekane w sosie no i taki, do, taki dobry sos nie był.
Nie były takie. No.
Te są dużo lepsze. Nie wiem jak krewetki, ale sos jest dużo lepszy.
Bardzo dobre. Są baby shrimpy, są duże shrimpy i cała masa papryki jeszcze.
I na dodatek duże to jest to danie, naprawdę duże. No. Pan, pan nam powiedział, że to jest no, wystarczająco na jedną osobę.
Nie żałowali mi papryki.
Ja sobie myślę, przecież u nas saganaki, jak podają, to jest pięć krewetek albo sześć w sosie. Także tym się nie najesz. A tutaj jest cały duży pojemnik.
Mm.
Thank you.
Mm.
Ale ładne.
If you need more bread, you can tell me.
A chcesz?
No, ja mam to.
Ja też nie chcę.
No, that's enough. Only this iced tea. <laughs>
No i ja mam, moi drodzy, fergesę. Ferges? Pan powiedział, że to się czyta ferges. Czyli, a dzisiaj na sposób muszlowy, bo sobie wzięłam to z muszlami. Już wam mówię, co to jest. Jadłam to przed chwilą. Chyba też w Durres jedliśmy. W tych takich, w tym talerzu przystawek. I to był taki ten sos na bazie papryki i sera. Tego ichniejszego białego takiego, koziego lub owczego. I to można wziąć w wersji mięsnej, wersji krewetkowej, a dzisiaj mam w wersji muszlowej. Myślę, że Pawełku, musisz tego skosztować. Dam ci trochę sosu oraz nawet ofiaruję ci jedną muszlę, żebyś sobie skosztował.
Zobaczmy.
Powiesz, który sos ci bardziej, bardziej smakuje?
Ale to nie jest serowy, tylko to jest jogurtowy sos, tak?
Nie, to powinien być ser.
A, taki delikatny jak jogurt. Ja jednak wolę moje kreweteczki w sosie pomidorowym. Może dlatego, że od kilku dni jem ser. Już mam dosyć sera.
No, poza tym to jest mocno, to jest mocno kwaśne.
Białego sera, o.
To jest bardziej takie świeże,
Pomidorowo mm, paprykowe.
paprykowe. A to jest takie bardziej serowe. No, dlatego co kto woli. Ale czy to jest sernik? Nie. Moi drodzy, yy, tres leches, ale tutaj jakoś tam trilecze, o po ich niemu.
Nie, trilecze.
Ba- bałkański, albański deser na bazie biszkopta. Zimne.
No to jest na mleku.
Ludzie.
Mleko tu pływa.
Ale dziwne. Rozmoknięte biszkopty.
Ale dobre.
W mleku. Rozmoknięte biszkopty w mleku.
Dawno mleka nie jadłem.
I na to jest y, karmel? Można tak powiedzieć?
Mhm.
To, to właśnie tak smakuje. W ogóle to jest zalane mlekiem.
Nie wiem, ale dobre.
Ostatnio wam mówiłam, że to jest podobne do puddingu. Nie, to nie jest podobne do puddingu.
To jest właśnie rodzaj namokniętych biszkoptów.
Znaczy to jest do puddingu tego, brytyjskiego, plum, plum pudding.
O, tak! Nie pla, bread, bread pudding.
Nie. Bread pudding.
Tak, to to jest podobne, rzeczywiście. Ale ciekawe, czy to się robi na zimno?
Nie wiem, ale jest zimne.
Oni to chyba trzymają w lodówce. Nie, już nie, bo to jest strasznie słodkie. Jak te wszystkie albańskie i bałkańskie desery. Nie wiem, czy że Paweł to lubi, bo to jest takie...
Jak baklawa, tylko że bardziej wodniste, bo mleko.
Ale to jest ciasto takie namoczone strasznie w mleku, takie jakby wam się zalały biszkopty w torebce.
Mm. Jeszcze sami ciasteczka moczy sobie w zimnym mleku.
Ta, a ciasteczka z mlekiem, to ci to przypomina.
Mm. No.
Dlatego ci to smakuje.
No. No.
Dziwne, niespotykane, aczkolwiek fajnie, że zjedliśmy coś takiego tradycyjnego.
Pyszne.
To właśnie to nowego wam dzisiaj w dzisiejszym odcinku, jeśli chodzi o jedzenie, pokazuję. Jak będziecie w Albanii, to warto, jak lubicie mocno słodkie rzeczy, warto coś takiego zjeść.
No ja nie przesadzajmy, aż takie słodkie nie jest, to nie jest baklawa, ale jest słodkie.
Paweł, ty, ty masz inny poziom słodkości, ty lubisz baklawę. Patrzcie, taka ciekawostka. Jakbyście kiedyś byli gdzieś yy, na ogródku restauracyjnym i byłyby robale, to wystarczy sobie kawę zapalić, okadzić się dookoła
Pan przyniósł nam właśnie kawę podpaloną i powiedział, że to jest, to będzie odstraszać insekty.
na insekty.
Zobaczymy. Na razie rzeczywiście przestały latać.
Póki co nic nie ma, a było trochę tego, no.
No.
No cóż, kończymy ten dzisiejszy dzień.
Tak, takim oto zachodem słońca, tam nie wiem, czy widzicie?
Mam nadzieję, że odcinek z Ksamil wam się podobał, albo z Ksamilu, nie wiem, czy to się odmienia, więc wolę może z Ksamilu.
Może z Ksamili.
W każdym razie mam nadzieję, że ta część Albanii przypadła wam do gustu. Jak tak, to oglądajcie kolejne odcinki, bo będą odcinki nie tylko z Ksamil, będą odcinki, tutaj będziemy jeździć sobie po, po, po pobliżu i o, oglądać, pokazywać wam różne fajne rzeczy, które można na Riwierze Albańskiej zwiedzać. Także dziękujemy za dziś i oglądajcie dalej. Żeby nie przegapić kolejnego żadnego odcinka, to kliknijcie w dzwoneczek.
Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach, komentarzach i do usłyszenia. Na razie, pa!
Sopot?
No, to nieźle.
Przestań!
Tu jest jakiś market. Co to za hotel?
Porta Ksamil.
O, to nasz.